Cześć, z tej strony Grzegorz. Witamy na kanale AutoDiscover. Niestety jak ciężka praca, to Adama nie ma, więc zostawił mnie na polu walki sam i będziemy rozładowywać e, dzisiejszą dostawę samochodów. Przyjechała, przyjechał do nas e, Charger sześć cztery Scat Pack, Jeep Compass, B M K trójka, Mustang, e, Jeep Cherokee i Ford F sto pięćdziesiąt.
Adam w kwarantannie jednak.
Proszę?
Adam na kwarantannie.
Tak, na kwarantannie, no jo, tak, tak, tak się wykręca. Dzisiaj same fajne auta. Możemy policzyć pojemność wszystkich. Mamy dla Was konkurs. Kto e, będzie najbliżej e, podliczenia łącznej ilości koni mechanicznych na lorze, ten wygrywa ramki AutoDiscover albo Global Motors. Do wyboru. Najpierw, najpierw zjeżdża F sto pięćdziesiąt. Będziemy szukać skarbów. Pytanie, czy coś jest na pace? E, tylko jakiejś zabudowy. No. Powiemy Wam potem, bo odezwał się do nas klient, co prawda innej firmy. Pokażemy Wam zdjęcie, w jakim stanie przyjechał do niego Jaguar Cabrio. No jest tu pas, jest tu pas przecież, nie?
Trzymać! Nie, w drugą. Czekaj, czekaj, nie jedź na razie, bo pan...
To się zatrzyma na krajówce. Także maska, maska zabezpieczona, żeby nie odleciała jak w Mustangu kiedyś. No tak to co? Szukamy skarbów.
Adam to już
Bardzo fajna wersja, pięcioosobowa, bo były też, były też trzyosobowe z ławeczką z przodu, panoramiczny dach, także fajny użytkowy samochód. Dużo, dużo fajniejszy moim zdaniem od, od jakiegoś dostawczaka albo od, od Transita jakiegokolwiek blaszaka. Także F sto pięćdziesiąt w wersji Lariat, trzy i pół litra V sześć z dwa tysiące szesnastego roku. Za podobne egzemplarze w zależności od uszkodzenia między pięćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt pięć tysięcy yy, trzeba dać. W zależności od długości paki yy, taki F sto pięćdziesiąt może być oclony i zarejestrowany jako ciężarowy i wtedy na przykład nie płacicie akcyzy. Także korzyść rzędu kilku tysięcy. Zobaczcie, jakie węże od wlotu powietrza. Tak naprawdę ten przedział tutaj nawet e, są też wersje z pięciolitrowym silnikiem V osiem, więc tak naprawdę on też się tam musi zmieścić. Także oczywiście zobaczymy, jak to wszystko się porozbiera. Lampa jest, wygląda, że jest cała, nawet nie telepie, że wszystkie uchwyty są całe. Prawa sztuka może gdzieś tam w środku będzie. Tak naprawdę Całość uszkodzenia poszła głównie tutaj w belkę, chłodnicę naturalnie do wymiany, aczkolwiek to wszystko jest tak masywne. Auto na ramie. Nie widać, żeby tam cokolwiek od, od spodu było pogięte, ale oczywiście trzeba będzie na spokojnie wziąć, porozbierać. F sto pięćdziesiąt rozładowany. Chodźcie tego pomarańczowego Orange Fury.
Pomarańczowy? Serio?
Nie wiem, czy to jest pomarańczowy czy czerwony?
Czerwony chyba.
Taki... Czekaj, sprawdzę, co to jest ten. Czerwony? Mi się wydaje taki pomarańczowy.
Chociaż wysoko.
Nie, Race Red. <laughs> Także Ford Mustang z dwa tysiące piętnastego roku w kolorze Race Red, silnik dwa trzy, uszkodzony przodem. Nie pamiętam, ile dokładnie kosztował, ale zakładam, że pewnie około sześciu tysięcy dolarów, czyli czterdziestu tysięcy złotych ze wszystkimi opłatami pod dom. Teraz sprawdzimy, jak tam z przodu. Poduszki całe. On z tego co pamiętam miał bardzo fajny mały przebieg. I to jest manual. Rzadkość w Ameryce, ale super w tym kolorze wygląda moim zdaniem.
U mnie tak. Epicko.
Widzicie, w tym słońcu. Nawet trochę pomarańczowo. Ma patyk.
Nie ma miar. Uważaj na ten. Podnieś wyżej.
Widzę, widzę. Dobra, jest ok. Jest, no. Zderzak. Dobra, zamykam. E, zapalił za pierwszym razem. Nie tak często się to zdarza. Żeby bez boostera się dało zjechać. Fajny, no. Podoba mi się. Pewnie, zobaczymy, będziemy na pewno namawiać właściciela, żeby zmienić felgi na coś, na coś większego, a to zostawić na zimówki. Opony są w nie najlepszym stanie, więc pewnie tylko zostaną, żeby upalić kapcia i będzie można zamówić, zamówić jakieś letnie fajne, na przykład na osiemnastkach albo na dziewiętnastkach. Idzie lekko, lekko w tamtą stronę skręć, tak jak teraz, no. Dobra, powolutku zderzak.
Idzie tam u siebie?
Tak jak teraz. Bartek, prostuj! Lekko w prawo. Co opis uszkodzeń od tego? Opis uszkodzeń to było już. <laughs> To spokojnie. To już było, ale przerabialiśmy temat. Samo poszycie w Fordzie kosztuje nie, chyba tysiąc hakiem jakoś. Może wyjdzie, bo tak naprawdę tu jest, nigdzie nie jest przełamany. Jest dostęp do tego, nie ma szyberdachu, także pięć kilo szpachli i damy radę.
Ale super kolor. Korzystając z okazji, że mamy transport, potrzebujemy przewieźć Subaru do lakiernika po blacharce. Także akurat wrzucimy panu Witkowi na pakę. Wjeżdżamy na, wjeżdżamy na lorę. Także potrzebujemy przetransportować auto. Dobra, pan Witek jedzie do drugiego blacharza. Chodźcie, wam pokażemy jeszcze szybko uszkodzenia i ogólnie obejrzymy Mustanga. Prawdopodobnie to samo, ta sama historia, co kiedyś my mieliśmy w Maździe, czyli już maska się poderwała, jak yy, wiozła ją pomoc drogowa z miejsca szkody i po prostu uderzyła, uderzyła w ten dach. Bartek zamknął, więc na oględziny jeszcze przyjdzie czas. Biegówka, e, dwa tysiące piętnasty rok, dwa trzy silnik, uszkodzona przód, z maski już nic nie będzie. Jeszcze pan nas pytał, czy, że przepraszam nas, bo przytarł w transporcie, ale, ale ten. Także pierwsza chłodnica banan, nawet piszę, tu wszystkie szkody są opisane. Replace, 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 replace A C. Te chłodnice tak naprawdę, nie, też jest X zaznaczony, też jest lekko wygięta, więc też pewnie będzie do wymiany. Ten pas gdzieś tutaj oberwał. Jeżeli chodzi o podłużnicę, belka, belka jest do uratowania główny. Głównie chyba pewnie po coś dużego, pod coś dużego wjechał. Także gonimy, gonimy Lorę, ale w międzyczasie chciałbym wam opowiedzieć o kliencie, bo bardzo dużo, nie wiem, mamy jakąś taką medialność, więc niektórzy szukają nas pomocy. Nie jesteśmy w stanie pomóc każdemu. Nie chcemy też jakoś być e, utożsamiani z, nie wiem, zrobieniem sztucznych albo niesztucznych afer, ale odezwał się do nas Mateusz, który z jedną z, z jedną z, no, z większych firm, powiedzmy firm, bo nawet nie wiem, czy to jest firma, czy mają działalność jakąś i ten, ściągnął Jaguara F-Type'a Cabrio i e, to, co nam podesłał, zdjęcia pewnie gdzieś tutaj wam Piotrek wklei, e, samochód kabriolet, e, widać, że chyba na aukcji był, e, że na aukcji był zabezpieczony, e, aczkolwiek dojechał do e, klienta e, w stanie takim, jak nam to opisywał, przez trzy tygodnie e, ręcznikami wyciągał z wnętrza wodę. Auto warte, nie wiem, sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy.
I tak naprawdę cały środek, gdzieś tam uszkodzenia jakieś drobne były, cały środek jest praktycznie do wymiany. Co gorsza, nie dość, że ono się zalało w transporcie czy tam na placu, bo, bo w Stanach czy w Niemczech nikt, pewnie jeszcze w Stanach, nikt nie, nie poprawił zabezpieczeń, to jeszcze, to jeszcze z Niemiec jechało na dolnym pokładzie lory pod samochodem z uszkodzoną miską olejową, więc cały środek to jest mieszanina, e, mieszanina oleju z wodą. Wszystkie przyciski, wszystkie skóry są do wyrzucenia. E, I pewnie byśmy do Was, e, pewnie byśmy Wam o tym nie mówili, gdyby nie to, że importer całkowicie olał pana Mateusza. Jak sam pan Mateusz nam napisał w długim mailu, e, kontakt był świetny do, do zakupu samochodu. Po zakupie samochodu okazało się, że, że gość, który mu to ściągał, e, przestał, przestał od niego odbierać telefony. Usuwał komentarze na Facebooku, na YouTubie. I, no i praktycznie, praktycznie totalnie, totalnie go zlał. Pan Mateusz w ogóle nie wiedział, czy samochód do niego dojedzie, bo tak naprawdę po zakupie stracił jakikolwiek kontakt. <laughs> Dopiero po półtora miesiąca się dowiedział, e, kierowca lory do niego zadzwonił, że jedzie do niego z samochodem. Także, także wtedy się na, na krótką chwilę uspokoił. No bo potem to, co już zobaczył, no to była, to była i nadal jest masakra. Tak naprawdę kontaktu, kontaktu z osobą, która mu to ściągała, Mateusz nie ma absolutnie żadnej, nie odbiera od niego telefonów. Słuchajcie, straty wycenione na kilkadziesiąt tysięcy złotych. Ja nie mówię, że to była jego wina, nie? Bo tak naprawdę, e, tak naprawdę to się mogło stać, nie wiem, może każdemu. My jakoś jak widzimy zdjęcia, a, a zwłaszcza jesteśmy uczuleni na kabriolety z auta z potwieranymi szybami, każemy to zabezpieczyć. No nieważne, nie zawinił, myślę, że nie zawinił, nie zawinił e, importer, zawiniła firma przewozowa, nie? Ale to, na, jak, e, na jaką pastwę losu został wystawiony klient, no słuchajcie, gość mu oddał, gość mu oddał e, prowizję, tysiąc pięćset złotych i przestał od niego i zablokował jego numer. Także nie chcemy robić, nie chcemy robić sztucznej afery, bo pewnie moglibyśmy się do niego przejechać, nakręcić odcinek, że ta i ta firma ściągnęła komuś, komuś złom, e, który miałby dziesiątki, jak nie setki tysięcy wyświetleń. Mnie to osobiście mega wkurza, bo tak naprawdę cała branża importerów cierpi, bo jak sam Mateusz mówi, wcześniej ściągał samochód z inną firmą, e, chyba im zapłacił trzy tysiące złotych czy coś w tym stylu, stwierdził, że no skoro tamten się tak strasznie reklamuje, jaki to nie jest uczciwy i, e, i bierze tysiąc pięćset złotych za ściągnięcie, to mu zaufa, nie? Także i mówi, że po prostu w tym momencie stracił, stracił ochotę na jakikolwiek dalszy import samochodu ze Stanach. Jeżeli to opowie, no, no generalnie na tym ucierpi, wydaje mi się, cała branża, nie? A to nie jest tak, bo jak my nam się zdarzają jakieś szkody, nigdy, nigdy w życiu nie, nikogo nie zablokowaliśmy. Zawsze z każdym się staramy rozwiązywać. Nieraz wypłacaliśmy nawet z własnej kieszeni, jeżeli nie byliśmy w stanie e, wyciągnąć, wyciągnąć od winowajca albo ustalić, kto był winowajcą, bo tak naprawdę ten łańcuch jest, jest dość długi. Bo wiadomo, najpierw, kurde, zjechałem na złym zjeździe.
Się za, zamyśliłem. Także, także będziemy musieli zrobić małe, mały ślimak na rondzie. Tak się, tak się wkurzyłem. Myślę, że mamy takie zasięgi, że ten film trafi do osoby, która jest sprawcą całej tej sytuacji. No i, i załatwi tą sprawę jak należy, bo jeżeli nie, to wsiądziemy w samochód, nawet sami nie wiemy, skąd jest Mateusz, ale przejedziemy się do niego, nagramy odcinek i możemy puszczać, że to będzie jego ostatni sprowadzony samochód, a nie o to chodzi, bo, bo miejsca na tym rynku jest dla każdego, ale, ale dla firm, które nie są profesjonalne i które, które nie odbierają e, telefonów od klienta, czy blokują go, jeżeli występują jakieś problemy, to niestety miejsca nie ma. Także my jedziemy dalej rozładowywać lorę. Dobra, to kolejne auto zrzucamy. Najpierw Subaru. Subaru poszło sprawnie. Tak, dwa tysiące piętnasty. dwa tysiące piętnasty rok. Uszkodzony z tyłu, lewy tylny bok. Zaraz wyjdzie, co tam dokładnie jest. Samochód powinien odpalić. Jeżeli pytacie o ceny, no to coś podobnego w granicach trzydziestu pięciu do czterdziestu tysięcy złotych pod dom, bez akcyzy, bez naprawy jesteśmy w stanie, w stanie kupić. A czy było warto, to się zaraz okaże. Nawet, nawet jak się wyprostuje.
On nawet tu nie przechodzi za tunel. Nawet za tunel nie przechodzi.
Cóż mam powiedzieć? Koparka nie zdaje egzaminu. Jakby co, to tam jest ten. Tam jest walcownia. Tam jest walcownia, to wiesz.
Nie no, chyba trzeba robić.
Magnes.
Nie, on nawet za tunel to wbija w ten, nie, nie, nie.
No.
Na rondzie tu.
Nie, on go zniszczy.
Nie ma szans.
Chuj.
No niestety. Czasami lepiej się cofnąć, żeby pójść do przodu. Także czekając na przeduszki widły, pokażę wam jeszcze, co do nas przyjechało w międzyczasie. Jest to najnowszy, pierwszy to jest najnowszy model Volvo S, S sześćdziesiąt. Auto miało uszkodzone zawieszenie, tam no, koło leżało do wewnątrz. To już kupiliśmy, tak jak zresztą jeszcze jest napis Volvo, z, no generalnie z V siedemdziesiąt, bo z S sześćdziesiąt są mega problemy.
Z częściami, bo to jest wiadomo, nowy model w zeszłym roku dwa tysiące osiemnastym dopiero się pojawił, także, także części nie ma. Tylnie drzwi na razie szukamy. Przednie na szczęście pasują od Volvo V siedemdziesiąt, który jest ciut dłużej na rynku. Zawieszenie również od Volvo V siedemdziesiąt kupione, także na razie postawiliśmy je na kole. Pojedzie do, auto pojedzie do blacharza, zdemontuję błotnik i drzwi i zobaczymy, co tam pod spodem ze słupkiem. Także jeszcze odcinek, myślę, Volvo poświęcimy osobny. Dojechał też do nas, jakby nie inaczej, kolejny, kolejny Fusion. Fusion też przede wszystkim z uszkodzonym zawieszeniem, tak naprawdę z elementów tutaj blacharskich do malowania, no to wiadomo, tutaj jakiś porysowany, porysowany błotnik czy zderzak, ale przede wszystkim, e, przede wszystkim to koło zdaje się, z tego co słyszałem, leżało. Tam uszkodzony był wahacz i półoś, z tego co nam, z tego co nam mechanik mówił, to, to to musimy zamówić. Wiadomo, z tej felgi też już, też już wiele nie będzie. Te felgi w tym wzorze osiemnastocalowym titanium drogie nie są, więc, e, więc, e, więc pewnie ją wymienimy. I jeszcze ostatnie Porsche Macan dwa tysiące osiemnasty rok dla pana Mariusza, również z uszkodzonym zawieszeniem. Tutaj e, pan Mariusz jest osobą niepełnosprawną, więc jemu zależało, nie wiem czy jest otwarty, e, więc jemu zależało, żeby była pneumatyka. Chwilę też tego takiego egzemplarza e, szukaliśmy. Tutaj pewnie gdyby nie wystrzelona pirotechnika, to szkody całkowitej by nie było. Tutaj mamy wystrzelone obie kurtyny, o dziwo, poduszkę w kierownicy, e, poduszkę kolanową i całe e, uszkodzenie tutaj. Lampa chyba z tego co kojarzę jest cała, jeszcze ją musimy rozebrać. Na razie e, musimy postawić na kole. Potrzebujemy kompletnie, kompletne lewe zawieszenie e, razem z amortyzatorem pneumatycznym, także, e, także to nie jest, to nie jest tania sprawa, jak zresztą chyba każdy element do Porsche, ale to tak, w chwili oczekiwania na koparkę wam pokazałem te trzy autko, które nas dojechały. I gdy koparka już jest, to chodźcie. Dobra, zwracam honor, koparka jednak daje radę, potrzeba, potrzebna była jedynie przedłużka wideł. O skurczybyk. <laughs> Ale zastanawiające jest to, zobaczcie, zderzak jest prawie cały, drzwi są prawie całe i że to koło tak jakby, nie wiem, całkowicie ktoś pociągnął, wyrwał, zmielił błotnik.
Ciekawe.
Nie?
No, podaj jeszcze do.
Tak czasami się zastanawiamy, w jaki sposób powstały dane uszkodzenia. W ogóle Jeep Compass z siedemnastego roku. Udało nam się go kupić w mega cenie, bo w stanie takim jak tutaj na zdjęciach wyszedł poniżej trzydziestu tysięcy. A tak naprawdę zobaczymy, wiadomo jak chłodnicę i ten, ale, ale oprócz zawieszenia nie, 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 nie wygląda, żeby było, żeby to gorzej wyglądało. Zaraz go sobie z góry zobaczymy. Sorry za to, że niewyraźnie mówię, ale trochę mi język przymarzł. Bo już dobre dwie godziny, dobre dwie godziny się mocujemy.
Mi też.
Naprawdę te elementy mogą być pokrzywione, ale na pewno nie widać, żeby silnik, skrzynia cokolwiek dostały. Zobaczymy, jak kołyska.
Charger kurwa sam jedzie, Grzesiek.
To co, mamy ściągać, czy nie mamy ściągać? Nie no, jedzie do Łukasza. To już jego, nie wiem, siódmy chyba Charger. Także zdecydowany fan marki i modelu. Aczkolwiek tą miłość rozumiemy.
Passat Grześka.
Tak, w rodzinie, w rodzinie od, no, od pierwszy, pierwszy salon Polska.
Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze. Dobra.
Także ostatni rozładunek dzisiejszego dnia, czyli Charger. Miejmy nadzieję, że pójdzie łatwiej niż z poprzednimi trzema. Akurat słońce wyszło, jak wcześniej cały czas wiało, to w końcu wyszło słońce. Za nami F sto pięćdziesiąt, tylko że w wersji pięciolitrowej. Będziemy ściągać, zobaczymy, jak to pójdzie. Pytanie, czy odpali.
Mamy tego koła.
No.
Jak tam Grzesiek?
Spoko. Piękna wiosna się robi.
Bo Passat
No.
Także nie, wiecie, przypomniała mi się pani. Akurat, może mam nadzieję, że już, że tak powiem, urodziła i jest i, i potrafi spojrzeć na tę sytuację z dystansem, ale sprowadzaliśmy Challengera dla jej brata. Przyjechał, naprawdę, przyjechał małą lawetą z urwanym kołem. Pani powiedziała, pani do mnie dzwoniła i twierdziła, że ja mam do niej przyjechać i mam go ściągnąć. Także była długa dyskusja, więc jeżeli kupujecie auto z uszkodzonym zawieszeniem albo co gorzej z urwanym kołem, to faktycznie naprawdę nie ma co się bać, ale zastanówcie się, jak będziecie ściągać. Bo niestety, ale kierowcy lor H D S-a ze sobą nie wożą. A tutaj wystarczy wyrwany drążek stabilizatora, zerwana felga z opony i mamy spory problem. Można ja? Idzie?
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, teraz proszę. Dobra.
To już go puszczam.
Jak się czujesz?
Czy jest sprzęgło? Nie, no na szczęście się udało zjechać. Mam nadzieję, nie czyniąc dalszych szkód.
Opowiedz coś o tym Chargerze.
Cza, cza, a tutaj nawet jest jakieś informacje. Dobra, zjedziemy i będziemy mówić. Niesamowite, jaką regulację najazdów ma ten, ma ta laweta.
No, no dobra. Do przodu nie da rady.
Tak, faktycznie, tak.
Zaczepił?
No dobra.
Jest, już można. Można? Boję się, czy...
Co tam?
Co, zjechaliśmy już?
Tak.
No, <laughs> jeszcze, jeszcze chciałem zjeżdżać. Dobra. dwa tysiące dziewiętnaście S R T Hellcat Tips Challenger and Charger S R T Welcome.
Nikt tego nigdy nie widział.
Unlocking the power.
O, all Hellcat vehicles are equipped with three key fobs. Jak kupicie Hellcata, to dostaniecie trzy kluczyki. Dwa czerwone i jeden czarny. Launch control. Dostępny dopiero po, jak zrobicie pięćset mil, to dopiero wtedy możecie robić launch control. To tak z ciekawostek. Line lock. O, też jest e, opcja, jak zagrzać e, opony przed startem. Jestem ciekaw, czy ten, czy Scat Pack też to ma, czy tylko S R T, czy tylko Hellcat. Nic. Trzeba będzie. Nie wyjdzie w praniu. Instrukcja. Czy ktokolwiek czyta instrukcję? Thank you for choosing the Dodge brand. Szukamy skarbów, bo zawsze ten... Czasami można znaleźć jakieś pozostałości po właścicielu.
Kurwa, ile gadżetów macie.
Ale to na razie ten... To co, wyjadę, nie cof... Można nim to nie?
Do przodu nie, do tyłu tak.
<laughs>
Nie podwiązaliśmy.
To co, jedziemy pod kościół bączka zakręcić? Nie mam telefonu. Ale się drze. Kurde. Ogłuchłem. sześć cztery na przelocie. Kupując, zastanawialiśmy się, co tak naprawdę będzie z... tak naprawdę. Także kupując samochód z uszkodzeniem undercarriage, tak naprawdę nigdy nie możecie być pewni, co przyjedzie, bo tak naprawdę równie dobrze ktoś mógł gdzieś wjechać, uszkodzić miskę, ktoś mógł potem odpalić, zatrzeć silnik i to jest kilkanaście pewnie tysięcy, żeby kupić silnik od takiego sześć cztery. Tu na szczęście, no to oczywiście wszystko wyjdzie na podnośniku. Samochód po sprawdzeniu odpa-, oleju odpalił, płyn chłodniczy jest, samochód się nie grzeje. Także główna szkoda jest z kołem, pęknięta felga, wyrwany drążek. Tak naprawdę jeżeli, jeżeli nie wyjdzie nic w praniu, to w kilku tysiącach naprawa się pewnie zamknie. I pewnie co? trzysta dziewięćdziesiąt dwa Hemi sześć cztery Scat Pack pewnie się jeszcze pojawi u nas. Tymczasem w tym odcinku to już wszystko. Jeżeli się podobał nasz odcinek, nie był przydługi, to łapka w górę, zapraszamy do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!